Czy wy widzieliście, jakie tutaj są bzdury w tym podręczniku?
Aria, luzuj, przecież i tak nikt nie weźmie tego na poważnie.
Piotr ma rację, przecież i tak niedługo połowa tych książek pójdzie na opał, bo nie ma czym palić.
Jak wy możecie do tego tak lekko podchodzić? Przecież to jest dramat. Oni nam robią wodę z mózgu.
Hejka, wiecie może, jaką mamy teraz lekcję?
No niestety właśnie lekcję hitu.
O, super, nie mogę się doczekać.
Wy tak na serio?
No, a co? Humor i trendy? Przecież to brzmi mega ciekawie.
Humor i trendy?
No tak, przecież pan Konrad powiedział, że tak to się właśnie ma nazywać. Nie słuchaliście?
Nie.
Dzień dobry, kochane pędraki. Co tam u was dobrego słychać? To oczywiście było pytanie retoryczne, ale dziękuję za tą podniesioną rękę. Dzisiaj, uwaga, lekcja, na którą długo czekaliście, czyli hit, humor i trendy. Będziemy na tych lekcjach zajmować się tym, co grzeje w sieci i trenduje na socialach.
Ale to tak na serio?
No jasne, że serio. Wasze pokolenie tak jest stracone, a tak to przynajmniej może się nauczyć, jak być tiktokerem albo jakimś innym pajacem. Więc cóż, może zacznijmy od trendów. To może Hania? Haniu? Zapraszam cię. No, szybciej, szybciej. Piękny świat. Przemierzasz pomaleńku. Teraz ty. No, jedziesz.
Nagle stop.
Doskonale.
Jakiś mur.
Idealnie.
Mroczny cień.
Groźny cień. Ale i tak było nieźle, plusika masz. Możesz usiąść. Sandra, zapraszam cię, bo to jeszcze nie koniec naszej lekcji. To może takie pytanie na początek. Lubisz kukurydzę?
No i jest okej.
A dokładnie za co?
A nie rozumiem za bardzo.
To kukurydza! Czego nie rozumiesz?
A o co chodzi?
Kukurydza, kukurydza, duża bryła z gałkami, masok, masok. Kukurydza, kukurydza, nie znam przyjemniejszej i lepszej rzeczy niż kukurydza, kukurydza.
Boże, o czym pan mówi?
Masos, masos, kukurydza, kukurydza.
It's cool. Błagam, niech pan przestanie.
Siadaj, Sandra, jedynka. Dobrze, to może kto następny? Może Angelika? Hop, siup, tralala na środek. Zapraszam bardzo serdecznie. To może zadałbym ci takie pytanko. Wymień członków składu Gęzie.
No tak, a mogę z ksywek niektórych?
Oczywiście.
To tak, Mortalcio.
No, mamy wojownika, świetnie. Dalej.
Kartoni.
Dobrze, opiekunka Gengera. Dalej.
Była jeszcze taka jedna.
Była. I miała nawet imię podobne do pewnej świętej.
Już wiem, Faustyna!
Faustyna. Idealnie. No i...
I reszta. Reszty nie pamiętam.
A Puchalska, Kubicki, Laskowski, te nazwiska nic ci nie mówią. No to siadaj, minusik. Jestem bardzo tobą rozczarowany. Dobrze, nieważne. Przejdźmy dalej. Dobrze, kochani, to bym poprosił teraz o wasze fotki z BeReal. Proszę bardzo, chcę zobaczyć. O, pięknie, świetnie. Nie, pięknie, cudownie. Super, świetnie. Mateusz?
Ja nie wiem, co to jest.
Zaraz, zaraz, nie wiesz, co to jest BeReal? Słuchajcie, Mateusz nie wie, co to jest BeReal. <laughs> Po prostu jaja jak berety po prostu.
To jest jakaś apka?
Nie no, chyba sobie żarty robisz. Człowieku, to jest najbardziej trendy apka ever. Rozumiesz? Za karę masz napisać referat odnośnie ostatniego Fame MMA z wypunktowaniem wszystkich obelg, które tam padły. Rozumiesz? No, świetnie. To tak, teraz bym poprosił dwóch ochotników. To może po prostu Alicję i Michała na przykład. Świetnie. Wstawajcie, kochani. No, do góry, do góry. No, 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 no. Raz, raz. To teraz będziemy się uczyli najbardziej trendy tańca. Uwaga. Ręce tak. Przy sobie, przy sobie ręce. Ręce.
Znowu ich nie ma. Kolejny tydzień.
Wiem, zauważyłem.
Hej, sorry, że podsłuchuję, ale słyszę, że o kogoś się martwicie?
Tak, wiesz, Paulina i Przemek, nasi przyjaciele. Kolejny tydzień ich nie ma w szkole i totalnie nie wiemy, co się z nimi dzieje.
Może możemy jakoś pomóc? W sumie ja nie mam nic do roboty po lekcjach, Mateusz też.
No.
No w sumie czemu nie? To może jedno z nas pójdzie po lekcjach do...
Czemu jak są problemy, to zawsze one dotyczą was, co? Piotr i Julia, co? Tak, może byście podeszli do tablicy, albo nie, nie, tutaj was zmasakruję. To może takie pytanko na początek. Jak nazywa się typ dowcipu, który nie jest śmieszny, bo już może zbyt dużo osób go zna i opowiadało?
Suchar?
Nie. Żart z brodą. Suchar to typ dowcipu nieśmiesznego i głupiego. Opartego na prostej, często dosłownej konstrukcji. Dobrze, Julia, co kiedyś dodawano do zwrotu git? Podpowiem, że to ulubiony sos Piotera.
Ketchup?
Ketchup? Uważasz, że to jest śmieszne, że to się jakoś łączy ze sobą? No nie, git, majonez, git, majonez. No niestety, obawiam się, że z taką wiedzą jedynka na koniec roku z historii humoru murowana.
Majonez? Kto tak jeszcze mówi?
Nie mam pojęcia, ale jeszcze bardziej dziwi mnie, skąd on wiedział, że to mój ulubiony sos.
Musicie jeszcze troszeczkę potrenować, bo wam zupełnie nie wychodzi. A skoro Julii nie wychodzi w żarty i w humor, to może komuś innemu wyjdzie, na przykład Mateusz, może ty byś nam opowiedział jakiś fajny suchar związany na przykład z warzywami. O.
No to jak nazywa się przyjacielskie warzywo?
Nie wiem.
Brokuł.
Bro! Skąd ty to wiesz? Dobrze. To może teraz Sandra by nam opowiedziała jakiś suchar związany z jakimś przedmiotem kuchennym?
To może... O! Jak się nazywa przedmiot, który wszystko rozumie?
Nie wiem.
Czajnik!
To jest genialne. Czajnik. Nie no, olimpiada humorystyczna w tym roku należy do ciebie. Będzie medal, wow. O, niestety kochani, koniec lekcji. Naura, a i właśnie, praca domowa. Bardzo poproszę o referat związany z memami z rodzaju wojaka, a jeżeli nie, to ewentualnie możecie zrobić TikToka z tańcem, ale taniec ma trwać powyżej 30 sekund.
Dobra, kochani, witamy na pokładzie Mateusza i Hanie. Bardzo wam dziękuję, że zechcieliście nam pomóc w poszukiwaniach. Myślałem, że będziecie jednak ponadto.
Ale to my zaproponowaliśmy, żeby...
W każdym razie temat pozostaje pilny. Przemek i Paulina oficjalnie zniknęli, a wszyscy w szkole zdają się udawać, że nic o tym nie wiedzą, albo maczali w tym palce.
Słuchajcie, a może przedstawicie nam bardziej Przemka i Paulinę? Przecież my ich nie znamy.
Właśnie.
Przedstawimy Przemka i Paulinę? <laughs> Chyba nie.
Aria, spokojnie. Ciebie na początku też nie wszyscy znali, prawda? Więc Przemek to jest taki gość, co właściwie nie wiem co. Julka, pomóż.
Przemek. Wiek nieokreślony, szczupła, dosyć anorektyczna budowa ciała, ciemne włosy, przekrwione oczy, bo chyba często i dużo gra po nocach. Twarz z gatunku zwyczajnych, ale pamiętliwych.
Głos zupełnie niepasujący do ciała, a jak robi grilla, to nie korzysta z tacek aluminiowych, ponieważ lubi życie na krawędzi. <laughs>
Wzrost 1,75 m, waga 75 kg, średnia 3,2, a rodzice Maria i Janusz.
No okej, a Paulina?
A o Paulinie co ja ci będę opowiadał, stary? Ach, sam sobie zobacz, bardzo ładna dziewczyna, wszyscy ją lubią.
No dobra, to chyba wszystko wiemy.
To od czego zaczynamy? Od ich mieszkań?
Nie, to już sprawdzaliśmy. Ich rodzice zdają się ich totalnie nie znać, a wręcz udają bezdzietnych. Tutaj musimy sięgnąć do źródła.
Chyba nie sądzisz, że powinniśmy...
A co nam innego pozostaje?
Dzięki za obejrzenie tego odcinka do końca. Mamy nadzieję, że Wam się podobał. Ze mną jest Sandra. Subskrybujcie jej kanał, zaraz dobijamy 400 tysięcy. Wrzuciłaś nowy odcinek, prawda?
Tak, koniecznie obczajcie najnowszy odcinek, ponieważ jest mega mocny oraz koniecznie obczajcie też inne pozostałe odcinki na moim kanale.
Mała uwaga. Kanał Sandry uzależnia, więc bądźcie świadomi.
Mam nadzieję, że do zobaczenia.
Pa, pa!